Śpiewajmy Panu tę pieśń jedności, w której kochać chcemy wszystkich tak jak On. Chcemy żyć w prawdzie, wierze i w miłości. Chcemy stworzyć w Bożym świecie wspólny dom. Pokładam Panu ufność mą, zawsze ufam Jego słowu. Pokładam Panu ufność mą, zawsze ufam Jego słowu. Z głębokości wznoszę głos do Ciebie, racz wysłuchać, Panie, prośby mej. Nakłoń ku mnie ucho swe łaskawie, usłysz modły i błagania. Pokładam Panu ufność mą, zawsze ufam Jego słowu.
Jezus Chrystus moim Panem jest, Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie, Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie, Alleluja.
Święty Michale, Archaniele, duchu wojsk niebieskich, broń nas od złego dnia poprzedniego, prowadź nas do Boga, prowadź nas do Boga. Niech poziemskiego żywota zgodzie, idę za Tobą, święty patronie, tam gdzie jest życie. Przy tym śpiewaniu chwała, cześć Bogu, zastępów Panu. Święty, święty Michale, Archaniele, duchu wojsk niebieskich, broń nas od złego dnia poprzedniego, prowadź nas do Boga, prowadź nas do Boga.
Nazywam się ksiądz Wiesław Podgórski. Pracuję od ośmiu lat na, na, poza krajem, cztery lata w Czadzie, w Afryce i ostatnie lata w Ekwadorze. Od, od trzech lat w Ekwadorze, w, w parafii La Unión Pueblo Nuevo, diecez- archidiecezji Portoviejo.
I ojcze, tak ogólnie to pewnie ludzie mają wyobrażenie, czym są misje, ale gdyby ojciec właśnie ze swoim całym doświadczeniem, bo, bo z teorii można różne mieć wyobrażenia, ale właśnie ze swoim całym doświadczeniem w kilku słowach mógł wyjaśnić, czym są misje, jaki jest ich cel.
No, misje mają bardzo no, szerokie, szeroki, szerokie cele. To nie można określić jednego podstawowego celu. Przede wszystkim misja już od podstaw to jest szerzenie jakiejś cywilizacji. Jak nauczali mnie starzy misjonarze, starzy wyjadacze, mówiąc, że zanim będziesz nauczał o Jezusie Chrystusie, powiedz, daj im chleba, trzeba ich wyżywić. I w, szczególnie w krajach afrykańskich, w Czadzie, to było podstawową misją, żeby, żeby troszeczkę pomóc ludziom w życiu, umożliwić im życie i dać im środki do życia. I dopiero wtedy można było głosić Jezusa Chrystusa. Bo dla głodnych to niewiele powie słowo Chrystus, niewiele się zdziała ewangelizując. Dlatego trzeba najpierw dać im pokarm, a dopiero potem pokarm duchowy.
A jak wygląda i na czym polega księdza praca, księdza powołanie tak na co dzień? Oprócz tego, że między innymi, tak jak ksiądz mówi, właśnie to danie chleba.
Mhm. No moja praca przede wszystkim na, na dużym obszarze, gdzie pracuję, gdzie mam około czterdziestu wiosek, e, z dojazdem często bardzo odległym i z drogami, które nie przypominają naszych polskich dróg. E, moja praca polega na wizytacji tych wspólnot, gdzie w każdej wspólnocie pracuje ktoś odpowiedzialny z ramienia misji. Są katecheci, którzy są formowani przez nas. Właśnie to moja praca też, formowanie katechetów, przygotowywanie grupy, zespołu ludzi, którzy, którzy potem idą i ewangelizują w każdej wiosce. A potem to również właśnie wizytacja tych, tych wspólnot i także czasami takie sprawy zupełnie oddalone od, od życia kapłańskiego, jak chociażby negocjacje. Ludzie czasami przychodzą prosząc mnie, żebym negocjował w różnych konfliktach. Już mają do mnie zaufanie i, i negoc- żeby jaki, rozwiązać jakiś problem, gdzie oni się spotykają, grożą sobie maczetami, przychodzą do mnie: ojcze, prosimy ojca, niech ksiądz zainterweniuje. No i wtedy staram się po, po, pogodzić te obie strony skonfliktowane.
Tak, jak wiemy, tak naprawdę taka praca duszpasterska jest potrzebna i w naszym kraju, i też w innych krajach, gdzie potrzebni są kapłani, a jednak te kraje właśnie wysyłają tych swoich kapłanów do tych innych krajów, często daleko. Dlaczego? Dlaczego te misje są tak potrzebne?
Kraje ewangelizowane już, takie jak Afryka, jak, jak Ekwador, gdzie obecnie pracują, mają już swoich misjonarzy rzeczywiście i, i wysyłają ich czasami poza obręby swojego kraju. Mimo wszystko potrzebują jeszcze formacji, potrzebują, brak im takich tradycji, jak, jakie my mamy, tradycji chrześcijańskich, żeby stworzyć coś takiego mocnego, jakim jest wiara chrześcijańska.
Na terenie, w którym pracuję, te tradycje są bardzo jeszcze płytkie. Potrzeba jeszcze wielu pokoleń, żeby to się zakorzeniło głęboko i żeby to trwało, wydając owoce.
I tak jak ojciec mówi, to ewangelizowanie następuje przez prze, przeróżne formy, prawda, działania. A czy taka forma jak piesza pielgrzymka, czy coś podobnego, czy coś takiego tam występuje, czy w ogóle ludność, choćby nawet z Ekwadoru, tam gdzie teraz ojciec jest aktualnie, w ogóle o tym słyszała, czy wie coś na ten temat?
Spotyka się owszem e, sanktuaria, e, chociażby Monte Cristi, Matka Boża e, Monserrate de Monte Cristi, gdzie organizowane są pielgrzymki, gdzie ludzie idą, uczestnicząc w takich pielgrzymkach. Ja dotychczas nie miałem okazji uczestniczyć, także nie, nie potrafię powiedzieć, jaki tam duch panuje w, w, wśród pielgrzymkowiczów, czy jest podobnie jak u nas. Przypuszczam, że podobnie. No i te pielgrzymki e, na pewno mają, mają nad, tam, wśród tamtej ludności, gdzie mm, słowo poświęcenie troszeczkę jeszcze nie jest tak dobrze znane, ta pielgrzymka na pewno utrwala w tych ludziach to słowo, uczą się tego, to znaczenie tego słowa, czym, czym jest poświęcenie, bo wiadomo, że w czasie pielgrzymki trzeba znosić ten upał, <laughs> który dla mnie nie jest upałem, trzeba znosić różne niedogodności, których, których nie ma. To jest poświęcenie i to jest niezła szkoła dla, dla wszystkich nas.
Bóg zapłać.